W czasach, kiedy połączenia kolejowe są likwidowane, tworzenie nowych wydaje się zadaniem trudnym, ale nie niemożliwym.
Ale już pewne dowody mamy na to, że ile działań już zostało wykonanych, choćby na terenie Tychów, gdzie takie zaangażowanie samorządu było i już efekty są, czyli okazuje się, że można.
Tychy mają już duże doświadczenie w tworzeniu nowych połączeń kolejowych. To dzięki inicjatywie miasta Tychy powstały nowe na trasie Tychy-Katowice-Sosnowiec. I to właśnie tu miejska komunikacja autobusowa i trolejbusowa została połączona wspólną taryfą biletową z połączeniami kolejowymi. Kolejne plany to połączenie Śląska z Małopolską przez Tychy i Oświęcim. Czy szybkie pociągi pojadą na trasie Tychy-Bieruń-Oświęcim jeszcze nie wiadomo. Jednak plan utworzenia takiej linii już powstał. I na pierwszą naradę związaną z projektem przyjechali samorządowcy z Oświęcimia, zarówno przedstawiciele powiatu, jak i Urzędu Miasta.
Wydaje się, że ta propozycja właśnie skierowania głównego nurtu z Katowic przez Tychy, Oświęcim, Trzebinie i kierunek Kraków jest najlepszym rozwiązaniem, dlatego że jest jakby największy potencjał wymiany mieszkańców i skorzystania z tej linii, z różnych aspektów gospodarczych, ale też dotyczących odwiedzin na przykład Muzeum Auschwitz-Birkenau, bo prawie 1,5 miliona odwiedzających jest to miejsce, więc jest to też ogromna ilość osób, która korzysta także z kolei.
Do utworzenia połączenia kolejowego Oświęcim-Tychy przez Bieruń Nowy konieczne jest zbudowanie bypassu w postaci kilku kilometrów torów za terenem kopalni Piast. Jednak podjęcie takich kroków jak rozmowy z kompanią węglową albo szukanie środków na nowe torowiska i modernizację starych to gra warta podjęcia. Połączenie Oświęcim-Tychy miałoby wiele korzyści. Przede wszystkim byłoby dobrym środkiem transportów dla pracowników kopalni Piast i firmy Fiat. Powodów, dla których warto puścić szynobus na trasie Tychy-Oświęcim jest znacznie więcej.
Począwszy od niwy, powiedziałbym, sportowej, gdzie obie nasze drużyny stanowią absolutną czołówkę, jeżeli chodzi o polski hokej, gdzie nasi kibice mogliby komfortowo na przykład dojeżdżać do siebie nawzajem na lodowiska. I myślę, że tego typu obszary współpracy zdefiniowane, a później rozwiązywane problemy w tym zakresie mogłyby pomóc również w poprawie tych kontaktów między nawet chociażby kibicami, którzy tam nie za bardzo pałają do siebie sympatią, co jest trochę dziwne, dlatego że bardzo wielu mieszkańców Oświęcimia pracuje w Tychach, Tyszanie uczą się w Oświęcimiu i odwrotnie, a więc myślę, że taka merytoryczna praca w tym zakresie mogłaby również i w tej dziedzinie nam pomóc.
W obecnej sytuacji jednak najbardziej realna wydaje się reaktywacja odcinka pasażerskiego na trasie Tychy Miasto Bieruń Stary.
Co wiem, kolej już ma środki zabezpieczone. Taka deklaracja padła na reaktywację trakcji elektrycznej. Szczegółów niestety nie znam, to jest.